Zaczęliśmy od posprzątania podłogi z gruzu i innych śmieci. Nie nagrywałem, jak sprzątaliśmy cały dom, bo oczywiście jest to strata czasu. Drugim krokiem było przygotowanie trasy pod taczki. Użyczyłem sobie dwóch blatów drewnianych oraz kilku cegieł. Nasypałem oraz przewiozłem jedną taczkę piasku. Zaraz dowiecie się do czego. Teraz rozłożyliśmy folię, na którą będziemy sypali piasek. Przewiozłem taczkę piasku do podsypania folii, żeby już się nie ruszała. Przeniosłem przeszkadzające pniaczki i inne elementy, które mogą przeszkadzać. No i zaczęło się sypanie piasku.
Rozłożyłem folię w drugiej części salonu i wyciąłem w kawałku folii miejsce na filar. Ostatnim krokiem było grabienie mniej więcej pod poziom. Używaliśmy lasera, żeby było równo.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Jak widzieliście, ten odcinek był nieco inny od pozostałych. Na piasek daliśmy 10 cm styropianu, a piasek pod poziom ściągaliśmy dwumetrową łatą. Tego nie nagrywałem, bo pianka aż czekała, żeby pobrudzić moją kamerę.